dziesięć. Haven Co. To miejsce mieści się na Morzu Północnym u wybrzeży Wielkiej Brytanii. Przez lata służyło jako magazyn dokumentacji i było zarządzane właśnie przez firmę Haven Corporation. Jedyne osoby, jakie miały dostęp do tego miejsca, to personel, inwestorzy oraz członkowie rodziny królewskiej. W roku dwa tysiące ósmym jednak magazyn zamknięto, a platforma, na której się mieścił, została opuszczona. Do dzisiaj nie ma jednak informacji na temat tego, co dokładnie było tam przechowywane. dziewięć. Świątynia Kotai Jingu. W japońskim mieście Ise znajduje się miejsce kultu religijnego Shinto. Składa się ono z kilku świątyń, z których jedna, Kotai Jingu, jest od piętnastego wieku zamknięta dla wierzących. Wstęp mają do niej jedynie najwyżsi kapłani oraz członkowie rodziny królewskiej. Zakaz jest pilnie przestrzegany. W pobliżu świątyni zabronione jest używanie aparatów fotograficznych oraz kamer wideo. Wszystko dzieje się za sprawą tego, że w świątyni przechowywane jest ośmioboczne zwierciadło, czyli jak wierzą Japończycy, jeden z trzech świętych przedmiotów ofiarowanych pierwszemu cesarzowi przez bogów. osiem. Pionen Bunkier. Sztokholm, Szwecja. trzydzieści metrów pod ziemią, a właściwie pod litą skałą w dawnym schronie atomowym mieszczą się jedne z najbardziej tajnych danych informatycznych na świecie. Między innymi siedziba największego dostawcy usług internetowych w Szwecji oraz serwery słynnego WikiLeaks. W środku wygląda dosłownie jak w filmie szpiegowskim z lat siedemdziesiątych i taki był właśnie zamysł projektanta obiektu oraz prezesa firmy, do której należy bunkier. W środku obiektu znajdziemy jedynie piętnastu przeszkolonych informatyków odpowiedzialnych za utrzymanie ciągłości pracy infrastruktury. Aby włamać się do środka, musiałbyś pokonać pancerne drzwi o grubości czterdziestu centymetrów oraz szereg najnowocześniejszych systemów alarmowych na świecie. siedem. Mormon Vault. Canyon Little Cottonwood, stan Utah, U S A i tunele wydrążone prawie dwieście metrów w głąb jednego ze zboczy. A w tych tunelach znajduje się jedno z najpilniej strzeżonych archiwów na świecie. W środku możemy znaleźć między innymi prawie cztery kilometry mikrofilmów ze zarchiwizowaną dokumentacją, trzy miliardy stron dokumentów oraz prawdopodobnie wiele innych cennych i unikatowych przedmiotów. Żeby wejść do środka, należy znać szereg kodów dostępu, być członkiem stowarzyszenia, do którego należy teren, oraz przejść szczegółową kontrolę wykonywaną przez uzbrojonych strażników. A najciekawsze jest to, że to miejsce należy do Mormońskiego Kościoła Jezusa Chrystusa Świętych w Dniach Ostatnich.
sześć. Koreańska strefa zdemilitaryzowana. Powstała w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku, odcina od siebie Koreę Północną od Południowej. I to w taki sposób, żeby ograniczyć nawet kontakt wzrokowy pomiędzy siłami obu krajów. Strefa ma szerokość czterech kilometrów i ciągnie się na długości dwustu trzydziestu ośmiu. Nie może jednak ona odegrać żadnej roli, jeżeli chodzi o uchronienie stron przed niespodziewaną agresją. Po obu stronach wąskiej strefy mamy do czynienia z najbardziej zmilitaryzowaną przestrzenią we współczesnym świecie, w której zgromadzono milionowe armie wyposażone w najnowocześniejsze środki rażenia, w tym broń nuklearną, biologiczną i chemiczną. pięć. Szwajcarski Fort Knox. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku w Szwajcarii działają dwa specjalistyczne banki danych cyfrowych. Usytuowane są w Alpach. Szwajcarzy umożliwiają przechowywanie w bankach danych deponowanych przez instytucje z wielu krajów. Instytucje takie jak banki, uczelnie, placówki naukowe i badawcze czy duże korporacje. Obydwa obiekty zbudowane są w taki sposób, aby uniemożliwić zniszczenie danych przez wpływ impulsu elektromagnetycznego emitowanego przez wybuch jądrowy. cztery. Cheyenne Mountain. To baza armii amerykańskiej zlokalizowana w Colorado we wnętrzu góry, w której znajduje się stanowisko dowodzenia Armii Stanów Zjednoczonych NORAD. Budowa bunkra rozpoczęła się w maju tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego i trwała do lutego tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku. Celem jednostki jest ochrona przestrzeni powietrznej i kosmicznej nad Ameryką Północną, a łączny koszt budowy kompleksu przekroczył dwadzieścia miliardów dolarów. Bunkier wyposażony jest w drzwi mogące wytrzymać wybuch trzydziestu megaton trotylu w odległości dwóch kilometrów, czyli w drzwi praktycznie niezniszczalne. Oprócz tego bunkier osadzony jest ponad sześćset metrów w głąb granitowej skały i ma powierzchnię dwóch hektarów. Oczywiście jest również nieustannie strzeżony przez wojsko. trzy. Iron Mountain. Germantown, stan Nowy Jork. Dawna kopalnia, a w niej jeden z największych komercyjnych magazynów danych na świecie. Od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku w tych podziemiach działa firma zajmująca się przechowywaniem dokumentów, której klientami są największe korporacje oraz najbogatsze osoby, między innymi Bill Gates. Jeżeli chciałbyś dostać się do środka, musisz zaopatrzyć się w dwa dowody tożsamości oraz specjalną przepustkę. Później przechodzisz przez dwudziestoośmiotonowe potrójnie ryglowane drzwi i już masz dostęp do niemal czterystutysięcznego magazynu składającego się z siedmiu poziomów i wchodzącego prawie czterysta metrów w głąb skały. Magazynu odpornego nawet na ataki nuklearne.
dwa. Ryongsong Residence. Tak zwana Residence Number fifty-five. To pałac prezydencki w Korei Północnej, w którym zamieszkuje obecny przywódca tego kraju, Kim Jong-un. Kompleks ma powierzchnię dwunastu kilometrów kwadratowych i jest bez wątpienia jednym z najlepiej strzeżonych miejsc na planecie. Otoczony jest ogrodzeniem pod napięciem, dodatkowo strzeżonym przez strażników na całej jego długości, a oprócz tego rozpościera się wokół niego pole minowe. Obiekt jest tak pilnie strzeżony, że nawet dokładnie nie wiadomo, kto zamieszkuje w środku. Przywódca kraju ceni sobie prywatność do tego stopnia, że o swoim własnym ślubie poinformował opinię publiczną dopiero trzy lata po jego zawarciu. A do dzisiaj krążą zaledwie spekulacje na temat tego, czy Kim Jong-un z żoną posiadają jakiekolwiek potomstwo. jeden. Fort Knox. Pancerne drzwi ważące dwadzieścia pięć ton, ściany z litego granitu, kody dostępu znane zaledwie nielicznym pracownikom, trzy osobne ogrodzenia pod napięciem, drut kolczasty, monitoring. Oprócz tego znajdujące się nieopodal czołgi, helikoptery, pole minowe i trzydzieści tysięcy żołnierzy. Tak właśnie zabezpieczona jest mieszcząca się w stanie Kentucky baza wojsk amerykańskich, znana głównie z tego, że na jej terenie znajduje się skład sztabek złota Banku Federalnego U S A. A dokładnie cztery tysiące pięćset siedemdziesiąt ton czystego złota o rynkowej wartości ponad stu trzydziestu miliardów dolarów. Skarbiec funkcjonuje od tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku i jeszcze nikt w jego historii nie próbował się do niego włamać. Widocznie zabezpieczenia skutecznie odstraszają potencjalnych włamywaczy. Oprócz tego złota w skarbcu jest tyle, że do jego wywiezienia potrzebowano by ponad dwustu samochodów ciężarowych.